W piątek był pierwszy bieg, dzisiaj jest drugi bieg w tym roku, w tym sezonie, w tym sezonie to już więcej było, więc zapraszam Was na bieg, a dzisiaj nie jestem sam.
Dzisiaj też biegam ja. Zostańcie na filmie.
Jaki jest cel na dzisiaj? Jaki jest cel na dzisiaj?
pięć kilometrów.
Jaki jest cel na ten rok?
osiem kilometrów.
A dlaczego osiem kilometrów?
Bo mam osiem lat.
Po drodze wyschła, tak, tam rzeka. Dzisiaj mam taki bieg interwałowy. Trochę nagrywam i za chwilę gonię Oliwkę. To jest trzy kilometry.
Jej! Jeszcze dwa i będzie pięć kilometrów.
Ja nie muszę się zatrzymać do picia. Mam odpowiedni sprzęt. Wysypywanie piasku z butów i innych śmieci. Tata też to przerabiał, jak biegał. Gotowa?
Tak.
cztery kilometry za nami. pięć kilometrów.
Jej!
Zmęczona?
Tak.
Szczęśliwa?
Tak.
To następnym razem jaki dystans?
sześć kilometrów.
A może pięć pięćset najpierw?
A może
Zobaczymy, ile wyjdzie.
sześć albo pięć pięćset.
Mamy sześćset metrów do domu, taki spacerek wyciszający. Kończymy. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Na sam koniec polecam Wam inne filmy związane z bieganiem, czyli na przykład ten. Tutaj jest cała playlista biegowa, tu jest nasz najnowszy film i kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia na razie. Do następnego biegu.